Dzień dobry, dzień dobry.
Siemaneczko, witamy pięknie, kochani, znowu.
Co robicie dzisiaj? Bo ja mam w planach leniuchować.
<laughs> Dobry plan.
A co?
Dobry plan, kochani, a ja mam możliwość wydrapać taki oto piękny odcinek. Kochani, zdrapki za 30, 60, 80, 110 zł. Mamy tak.
36, poczekaj, 36, 7, 8, no 110.
Co ty liczysz?
Liczę za ile?
No to dobrze. Myślałem, że się pomyliłem już.
<laughs>
Mamy czarny diament. Jest gorączka złota. Dawno nie pływałem, może pieniędzy. <laughs> Zadyszkę Paradiso.
Paradiso.
Zwykłe. Mam megalinię. Były ostatnie dwie. Kinia drapała i ja, więc zobaczymy, co u mnie. Jest różowa księżniczka i kochani.
To ostatnia.
Leżała, leżała.
I pani Marzenka mówi, weź ostatnia, taka biedna.
Weźcie ją, bo już taka, zobaczcie.
<laughs> No co wzięliśmy?
Ja liczę, że tu będzie grubo, bo pani Ilona powiedziała, że jak jeszcze były brylanty. Leżała u niej w kolekturze taka zdrapka jak brylanty, a tam 50 tysięcy.
Ostatnia wymemłana. Właśnie.
No to gościu jak wydrapał, to od razu przyleciał potem po resztę chyba. <laughs> Co otwierała? Bo myślał, że tak będzie sypało. Kochani, zaczynamy czarnym diamentem z numerem 15. No i tu poszukamy gwiazdy, diamentu. No ale najpierw czekajcie, ja ją tutaj muszę delikatnie. Misia i tamte byś tak pozaginało, bo widzę, że się prężą, prężą na te wygrane.
No dobra. No bo do wygranych się prężą.
Przybliżamy i sprawdzamy, co pięknego w tej zdrapce. A poszukamy tutaj szóstki. 31, 29, czwórki i 25. No i teraz czy trafimy? Prawie.
Ja muszę tutaj dzwonek sobie.
32, 27, 23, dwunastka i 33.
No nie, tutaj nie.
No to co niżej? Tu chyba mogę, nie?
Możesz.
37, szesnastka,
O Jezu, tu masz 25. Już chciałam dzwonić.
15. Już mi chce, ręka leciała.
Lustro.
Lustro. I dwójeczka, za nisko.
No nie.
Dobra. 22, 1. Lustro kolejne. Trzynastki nie mam. 5.
Oczko.
Oczko. No to coś ma na dole może. 17. Trójka. Osiemnastka. 7.
I?
24.
Czyli nie udało się tu.
Tutaj pusto. M, MJ, MJ.
No to proszę może gorączkę?
A może złoto poszukamy? Garnek złota, co?
Garnek złota i monety.
Szukamy tutaj monety.
I garnka.
Garnka złota, zdrapka z numerem 12.
Dawno jej nie drapaliśmy.
Dlatego ja tak czasem jak pójdziemy, to chcę coś, czego dawno nie było. A mamy zegar, muszka, narty, Korona. Klucz. Czyżby się miała otworzyć? O matko, to nie tu!
Kufer. <laughs> To nie tu. <laughs>
A już patrzyłem! O mamuniu, wiśnie. Pierścień. Biedronka. Czasem... A co ta kłódka tu robi? Chyba nie zamknie mi zdrapki.
Nie wiem.
Czasem te kufry właśnie mnożą. I to razy dwa. Trofeum. Naszyjnik.
O, rubin.
Rubin.
<clears throat> Nie w tej.
W uparciuchu byś się pokazał.
Ale fajnie, fajnie go zobaczyć. <laughs>
Popatrzeć. Perfumy. Tulipan. Róża. Bransoletka. Słoneczko. Prezent. I prezentu nie ma, bo zdrapka, no niestety.
No nie ma.
JE niestety dzisiaj pusta.
Może to.
No to Paradiso. Moje z numerem 23. I co my tutaj znajdziemy? Parasolka napój. Dobra. Szukamy. Parasol napój. Czyżby wszystko na dole?
Wszystko na dole. I to w jednej linii, zobacz.
Tu? Tu? Wow, wow, wow. Czyżby tu szło? Sprawdzimy to później. Szorty kotwica. Szorty kotwica. Tutaj kot.
Gdzie? Co ty robisz?
O masz, a ja nutę?
Szorty kotwica.
Sorry. Dobrze, do końca nie wydrapałem. To w pamięci. O Jezu, ja nutę złapałem. Słuchajcie, no, zboczył z kursu, no.
Szorty kotwica. Już, nic nie ruszaj.
Łukasz w formie. Tęcza krabik.
Tęcza krab.
Tutaj nie ma. Tu są. A na dole?
Nie ma.
No.
O, jest. <laughs>
<laughs> Zmyłka. Dobra, no to arbuz i wodolot. I tak, wodolot tu. Arbuz. Kolejny arbuz. I chyba tyle. No to torba, słońce. Tu mamy torebkę. Czy coś tu widać?
Słońce na dole dopiero będzie. Miałeś napój jeszcze jeden.
Gdzie? O!
Widzisz?
Ach, my gapy we dwie. Ale dzięki, Kinia. Ty to jednak jesteś. Spostrzegawcze oko masz. Palma, kompas. Tutaj palma. Kompasy. A tu?
Nie ma.
Niestety, bez kompasu, bez palmy. No to lody bluzka. O proszę.
Jak ładnie.
Tu ładnie.
Lody, bluzka. Torba była.
Torba była.
Coś z tym Paradiso, wiecie? Gorzej jak z tym nowym nam idzie.
No właśnie. Ja nie wiem.
Czekajcie. Bluzka i lody.
Nie ma.
Dobra. Ale numer, ale numer. Mamy nadzieję, że się chociaż uśmiejecie trochę. Mewa chmura. Tu nic.
Mewa chmura.
Tutaj. Te chmury to jakby wydrapane były, takie białe, nie?
O, pięknie.
I na dole jest, zobacz, miśka, no idzie na tą linię od początku coś.
No zobaczymy.
No to dalej. Deska, kostka. Ciach.
Deskę masz pod spodem.
Mam. <laughs> Tutaj też mam pod spodem.
A tu kostkę.
Okej, patrzcie, no, tylko termometr potrzebny.
Pięknie. No to dawaj.
A tu delfin i kapelus. Delfin. Delfin i kapelus.
Tu na dole.
Tu.
Ale nie ma.
Tu. No misiaki.
Pusto.
Szło na skosy, szło na linię, ale na szczęście, albo moje nieszczęście, jak Vegas. Vegas. <laughs> Mi się tu ułożył. No to co? Popływajmy w morzu pieniędzy.
Tak.
Kochani, zdrapka z numerem 9.
Widzisz?
Szukamy skarbu, szukamy kotwicy, kotwicy, kotwicy. Dobra. A poszukamy tutaj 32, 56, 39, dwunastki i kiniusiowej 26. A mamy 42, 31.
40. Blisko.
Mamy 56.
Pięknie.
Brawo. A tak chciałem tą zdrapkę i dobrze, dobrze mnie do niej ciągnęło.
Widzisz? Mickiewicz!
Mickiewicz. Co niżej? 16. 38, 18, 51, 59. Miejsce już ręka zadrżała.
Tak.
Dobra, no to tak. 15, 49, 29, 40 nie mamy.
37 nie.
Za, nie nasza, nie nasza. I na dole 11, 55, oczko, 36, nie nasze, 27.
Oczko. I? Ale masz 56, a tu?
A tutaj?
Dyszka!
Uf, dobry i zwrocik, tak jest.
Dobra, dyszka na krzyżówkę jest.
R i R. No, my to taka brygada RR.
Pięknie.
<laughs> O, Kinia tutaj mi już podsuwa milion w cashu. Proszę, proszę.
Tak.
Jedna z moich ulubionych. Czyżby na live'a kiedyś się zapowiedziała?
No nie wiem, zobaczymy.
Póki jeszcze jest. Kochani, oprócz wygrywających liczb poszukamy symbol cash, worek mnoży razy 2, a sejfik razy 5. Zdrapka z numerem 12 i tu chyba kapkę oddalimy, żebyście całą widzieli.
Oddal. Mhm.
25 szans na wygraną. No to hop, jedziemy całą.
Będziemy szukać.
A wygrywające liczby to 15, 59, 46, 26, 51, 49.
Piękne.
Tak, oprócz tej 15 to wysoko. No dobra. A mamy 30 nie mamy. 14, 52 prawie.
Oczko.
Oczko.
Mickiewicz.
Mickiewicz. Dobrze. 24, my mamy 26. 33.
No nie mamy 30.
35. 18. 53. Co w trzecim rządku? 11. 36. Blisko. 47, my mamy 46.
12.
I 25.
25.
Czwarty rządek otworzy.
No nie ma 30.
Niestety 30. 57. 45. 19. 41. No to ostatni rządek.
No.
Ostatnie 5 szans. 55.
Nie ma.
32. Już chciałem powiedzieć mamy, a my mamy 59.
Nie. No ja też tak.
13 i...
I?
<laughs> Kochani, czasem first, czasem last. Last scratch. <laughs> Mamy mecz, mamy wygraną.
No a tu?
A tutaj?
20, ale jest już na właśnie za 20 zł zdrapka.
Zwrocik. Pięknie, no to już mamy 3 dyszki, tak?
Tak, masz 3 dyszki.
Dobrze, dobrze. L
L.
i kolejna L. Dobrze, dobrze. Brawo, brawo. Symbol. Fajnie, fajnie, że się trafił symbol.
No to teraz się pobawisz troszkę, proszę. Tylko nie pomyl się, ja cię proszę.
Okej.
Ja ci będę pomagać.
Kochani, 12. Kinia miała też z tej paczki, ale niestety tam chyba.
Piątkę.
To zobaczmy, co w 12. Chyba kapkę przybliżę, żebyście te symbole widzieli kapkę lepiej.
Mhm.
I co zaczniemy? Od czego? Zaczynamy kłódka i winogronko. No to jedziemy. Kłódka. Tu winogrono. Fajnie.
Mhm.
Kolejne tutaj. Dobra.
Było.
Było. A co teraz? Słonko się uśmiecha. Kości.
Będzie.
Tu. Tu ładnie.
Kości, wróć.
Słonko, słonko. O!
O.
Ja już te kości widziałem. Wracam, wracam. Tutaj kości.
Mhm.
Kolejne.
I kości.
I na samym dole.
Sporo teraz było.
Ładna parka się trafiła. A co będzie kolejną?
Liści lody. Liście to były.
No to hop.
A lody nie.
Liść. Tu kolejny.
Mhm.
Mamy lody.
I liść.
Fajnie. Ciekawe ile dubletów. Chyba tyle.
Ale na razie wszystko masz.
No to co?
Flaming foto będzie, a flaming nie wiem.
Flaming foto. No to już sprawdzamy. Flaming foto. Daleko do tego foto. Tu mamy. No flaminga zabrakło. Łódź, rower.
Będzie łódeczka. Mhm.
No łódki fajnie, łódki fajnie.
A rowerek? Łódki ładnie, no.
Tu.
Jest i rower.
I to w dublecie.
I wyżej.
I to w dublecie z łódeczką. Tu.
Rower. Dwa.
I tam. Ajajajajaj. Ja już na tego patrzyłem. Przyznaję bez bicia. Dobra. Co teraz? Auto było. Diament? Szukamy. Auto widziałem.
Auto widziałeś?
Tu.
O, widzisz.
O, widzisz. I drapiesz. Ale zobaczcie, tylko jedno. No to teraz. Kokos gwiazda.
Nie kojarzę, ale...
Ale sprawdźmy.
O, jest kokos jednak.
Tutaj jeden będzie. Dobra.
Mhm. A nie, tylko jeden.
Jest drugi.
Wyżej wróć.
Jest w zielonym. Ja go widziałem, ja go widziałem.
Dobra. No! <laughs>
<laughs> Przepoławiamy. Szminka, klucz. Szminka.
Była.
O.
O, kokos.
Szminka. Tu. Tu. Tu ładnie kolejna. A kluczyk?
Nie.
No tylko szminki. Dobre i to.
Co dalej?
Lepsze to niż puste przeloty, co?
Tak.
Podkowa motyl.
Motyl były.
I tak, tu.
Mhm.
Tu.
Mhm.
Tu ładnie w zielonym. Jest kolejny dublet. Wow, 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 coś tu się zaczyna.
O!
Budzi się, wyrywa się.
Może co ma?
No to dzwonek, korona. Dzwonek.
Mhm.
Kolejny. Mieliśmy koronkę.
Są jeszcze dzwonki.
Jeszcze. Wyżej korona.
O cie pierun, o niej bym zapomniał. Dobra.
Ile?
Co ślepemu po oczach.
8. Dobra.
No dobra. Naszyjnik był.
Naszyjnik tęcza.
Naszyjnik chyba był. Chodźmy, sprawdźmy.
Był, był. Ale tęczy to ja nie widziałam.
Jest tu. No ale sztuka, sztuka. Dobra i sztuka.
Jeszcze 6.
No to.
Moneta cytryna.
I tak, cytrynka. Kolejna.
Mhm.
Czy coś jeszcze?
Nie.
Kochani, no niestety. 4 do końca.
4 ostatnie. Mhm.
Zegar, arbuz.
Arbuz. Były.
No to tak. Tu. Tu. Są kolejne.
Zegar arbuz.
Mamy arbuza. No miśki.
O, dobra. Dwa ostatnie.
Czy coś dadzą?
<clears throat> Serce nie było.
Serce nie kojarzę. Popcorn?
Był.
Sprawdzamy. Popcorn tu.
Jeszcze wyżej wróć. Popcorn.
Oj, tutaj. Popcorn, ale serca. Zobaczcie. Ani jednego, kochani. My wam przesyłamy duże serduszka.
No to bonus. No to bonus.
A tu?
Lustro! A ja mam świnki zawsze.
<laughs> Kinia ma świnki, Łuki ma lustra. JNG, szkoda.
Dobra.
W tej zdrapce nic.
No to masz tą ostatnią.
No i sprawdzamy tą wymiętoloną, tą pogiętą. Zobaczcie, ile ona tam musiała się należeć. Czy znajdziemy w niej, o, siódemkę X2, X5.
17.
Symbolem mnożące. Tak jest, Kinia.
Dobra, ja się przygotowuję tutaj.
Będą jaja, jak tam leżało i tam będzie coś wielkiego, co?
O, dobra. Zobaczymy, no.
A zaczynamy. To może być właśnie wisienka na torcie.
Kawa.
Kawa. Tęcza. Księżyc. Lupa. Szukamy, szukamy z tą lupą. Truskawka.
Samolot.
Samolot. Jabłko.
Pik. Oj, dobry znak.
Chcemy X5.
Serduszko nie w tej.
<laughs> Nie w gwiezdnej. Gruba ryba, gruba ryba, kochani, drzewo.
Ryba.
Winogrono. Klucz, no otwórz się. Pies.
A zafirka będzie?
Korona. Jak tu będzie stuwa, to tylko te będę kupował Giga siódemki. <laughs> Świnka. Kość. Arbuz.
Ananas. Cytrynka.
Oj, nie widać.
Bank. On tu nie mnoży. Gitara. Radyjko. Idziemy niżej. Świat. Skuter. Parasol. Pióro.
I czapka.
Czapka.
No to nadzieja w bonusie.
A w bonusie...
O, helikopter!
Ło! <laughs> No to chyba za dużo jej nie będę kupował. <laughs> Kochani, kontrolne różne, ale dałem jej ostatnią szansę, jak to się mówi.
No to masz 30 zł na otarcie.
Dzięki, tak, na otarcie łez, dzięki temu pani Marzena otworzy nową paczkę chociaż.
O, właśnie.
Kochani, tutaj dzisiaj taki wynik, pokazała się liczba, pokazał się symbol. No co, trzeba się cieszyć z tego, co jest.
Pewnie wymienimy na coś fajnego.
Mogło być gorzej, sami dobrze wiecie, kochani. Dziękujemy za dzisiaj, ojejku. Fajny odcinek, ja się dobrze bawiłem.
Pięknego dnia. Fajny, fajny.
Ja się dobrze bawiłem, mam nadzieję, że i wy.
Ja będę leniuchować, zaraz się biorę za diamenciki dalej.
Kochani, pozdrawiamy, miłego dnia.
Buziaki, pa!
Pa!